Bóg sam przygotował swą drogę zbawienia przez Chrystusa. To był bój. Jeśli my dziś, siostry i bracia, mówimy, że jesteśmy zbawieni z łaski, darmo, to pamiętajmy to, że my możemy darmo przyjąć Jego łaskę, jest możliwe także dzięki bojowi, który Chrystus przeżył tam, w ogrodzie Getsemani. Pamiętajmy o tym. Jeśli myślicie, że Bóg was nie miłuje, o was nie myśli, wspomnijcie na Chrystusa modlącego się w Getsemani. Jeśli czasem przychodzi nam w życiu przeżyć swój własny ogród Getsemani, kiedy musimy dźwigać krzyż, cierpienie i kiedy my także wołamy: Panie Boże, Ty wszystko możesz. Ty jesteś mocarny. Możesz to zmienić. Kiedy czasem spieramy się, a nawet kłócimy z naszym Bogiem, wspomnijmy na Chrystusa i nie zapomnijmy dodać, może wbrew sobie samym, ale nie zapomnijmy dodać, lecz nie moja, ale Twoja wola niechaj się stanie.